Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Wracam do czytań. Bardzo dziękuję Wam za cierpliwość, za obecność. Osobom również, które zamówiły czytania indywidualne. Również dziękuję za cierpliwość. Już prawie, już prawie się wyrabiam, w związku z czym kto jeszcze nie otrzymał swojego czytania indywidualnego, może oczywiście się dowiedzieć i przypomnieć na maila tarotartystyczny małpa gmail kropka com, ale ja oczywiście jestem z Wami również w, w trakcie korespondencji, to znaczy w kontakcie i niedługo, z tego co pamiętam, w tej chwili jeszcze trzy osoby oczekują, będą już te czytania dla Was dostępne. A my zadajemy kartom pytanie, co ta osoba do Ciebie czuje, jaki problem należy między Wami rozwiązać i co z tego wyniknie. Poproszę strumień bezwarunkowej miłości o przekaz dla wszystkich osób, które będą oglądać ten film na temat, o którym mówiłam, czyli co czuje ta osoba, o której myślisz, jaką sprawę należy rozwiązać i co z tego wyniknie. Dobrze, mam nadzieję, że już <clears throat> przybliżyliście sobie energię tej konkretnej osoby. Tutaj po trochę poprzesuwam nasz kamienny krąg, żeby jeszcze było więcej trochę miejsca. Jeszcze raz przełożę. Wdech, wydech. I czytamy. Co czuje do ciebie ta osoba?
Hmm. Ta osoba, wbrew temu, że na początku czuła się bardzo, ale to bardzo pewna siebie, czuła się osobą, która rządzi wszystkimi tematami dookoła i jest tutaj, czuła się bardzo, bardzo w waszej relacji taka wyniesiona na wszystkie możliwe e, sukcesy, tak? I jako przyczyna tych sukcesów to straciła pewność siebie wobec ciebie i ma wrażenie, że nie jesteś fair w stosunku do tej osoby. Ta osoba trochę się jakby... Przyszło mi teraz do głowy, żeby powiedzieć, że ta osoba z wyżyn spadła w ogromne niziny i w tej chwili króluje w sercu tej osoby niepewność, zranienie, no i poczucie, że coś się popsuło. W związku z tym te trzy miecze widzimy tutaj, one są nadal w temacie i będą przez jakiś czas i będą powodowały ogromną niepewność w waszej relacji tej osoby wobec ciebie. No dobrze. Sprawdźmy w takim razie, co jest tym problemem, tak? Co to jest? Co tu się wydarzyło takiego, tak? Być może ty wiesz, ale to nie znaczy, że ta osoba w ten sposób to um, również interpretuje. No tak. O, proszę. Trzy wielkie arkana naraz. Hmm. Coś takiego się wydarzyło między wami, co kompletnie zatrzęsło tą osobą. Ta osoba po prostu spadła z tego swojego piedestału na, z górki na pazurki, że tak powiem, a raczej straciła koronę, w której czuła, że jest. No i złapała się nadziei, że coś jest możliwe dalej. Natomiast to zranienie spowodowało brak pewności w waszej relacji. Ta osoba obawia się po prostu, że masz kogoś na boku. Kochankowie to jest wybór pomiędzy dwoma y, sytuacjami, osobami, w związku z czym panuje w sercu tej osoby kompletna niepewność i kompletne poczucie, że no coś się między wami bardzo zepsuło i że no, nie jest jedyną czy jedynym w twoim życiu. Zobaczmy, jaka jest rada na to i co z tego wyniknie, tak? Jaka jest rada? dziesięć kielichów, osiem buław i as mieczy. <laughs> Proste, więzłowate. Dla ciebie rada jest taka, ażebyś poczuł, poczuła, zauważył, zauważyła, zdecydował się, zdecydowała się na to szczęście wspólne. Następnie zakomunikowała to, no i jednocześnie, jeżeli cokolwiek było, albo zakomunikowała, przy, czy zakomunikował to, że nic nie ma takiego w twoim życiu i jeżeli nawet było, to że z całą pewnością to będzie odcięte i że wasza relacja jest dla tej osoby najważniejsza. Jakoś te karty tak pokazują, że no, trudno inaczej to nawet zinterpretować, dlatego że sprawa jest oczywista i no, trzeba tej osobie pomóc. Jeżeli ty masz coś za uszami, to niewątpliwie ta osoba o tym wie, to czuje i mm, bez rozmowy, która zapewni tą osobę o tym, że nic takiego w twoim życiu nie ma i że za, i również, że ty jesteś szczery, szczera i że właściwie nawet nie bardzo jest co odcinać, bo jeżeli nic nie było, no to nie ma czego odcinać. Jest to nowy początek w komunikacji lub no, że absolutnie, no, że jest to zakończone. Oczywiście wszystko zależy od ciebie, czy ty chcesz tą relację kontynuować, czy, czy nie. Natomiast ta osoba wie, ta osoba czuje się zraniona i ten upadek z tego piedestału zwycięzcy, rozpoznawalności jako tego najważniejszego człowieka w życiu twoim był bardzo dla tej osoby bolesny. No, no dobrze. No to w takim razie zobaczmy jeszcze, co tutaj możesz w tym temacie zrobić.
Co tu możesz w tym temacie zrobić? Miłość. No miłość. Krótko i na temat. Albo miłość jest, albo miłości nie ma, tak? <laughs> No i jeżeli jest w twoim sercu miłość, czy to ta bezwarunkowa, czy ta taka między dwojgiem ludzi, wszelka, tak? Nazw jest dużo, no to nadchodzi czas decyzji i wyboru i komunikowania tego. Afirmacja dla ciebie, <laughs> proszę bardzo. Odpuść to, co było i ta afirmacja mówi: radośnie poddaję się pływowi życia. No. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.